Kłaniam się Państwu, Grzegorz Siemiończyk. Zapraszam na codzienny program Prosto z parkietu. Moim Państwa gościem będzie dzisiaj Piotr Bujak, główny ekonomista banku PKO BP, z którym porozmawiamy o inflacji, zwanej gdzieniegdzie drożyzną, i o jej implikacjach dla polityki pieniężnej i dla gospodarki. Serdecznie zapraszam. Piotrze, w lipcu, jak wstępnie oszacował GUS, inflacja wyniosła 2,9% rok do roku. Przed tym odczytem dominowały takie prognozy, że ta inflacja osiągnie latem szczyt, potem trochę spadnie i potem znowu przyspieszy i kiedy znowu przyspieszy, to właśnie osiągnie ten szczyt na poziomie około 3%. Czy ten lipcowy odczyt, kiedy ona już prawie te 3% wyniosła, coś zmienia w tych prognozach? Czy to oznacza, że cała ta ścieżka będzie teraz wyżej?
Trochę tak, bo ten wzrost inflacji w lipcu nie jest odwracalny. To, co pchnęło inflację powyżej większości oczekiwań rynkowych w lipcu, nie miało charakteru przejściowego i odwracalnego.
Mhm.
Przejściowy charakter w pewnej mierze tak, ale nieodwracalny, a na pewno nie w ciągu jednego miesiąca. To nie była jednorazowa, trwająca jeden miesiąc zmiana cen, która mogłaby się później odwrócić, więc cała ścieżka na najbliższe 12 miesięcy, ścieżka inflacji się lekko podnosi.
Mhm, no tak.
Natomiast jej profil, jej kształt jest mniej więcej taki, jak wcześniej oczekiwano, czyli teraz po lipcu inflacja powinna się uspokoić, do października jej poziom powinien być względnie stabilny w pobliżu 3%.
Aha, czyli nie.
Nie gwarantuję, że w sierpniu nie zdarzy się, że nie będzie powyżej 3, ale będzie to w pobliżu 3%, raczej poniżej w większości miesięcy do października.
Tak. Mhm.
Natomiast od listopada czeka nas kolejna fala wzrostowa inflacji. Ona będzie najmocniejsza na początku przyszłego roku ze względu na efekty niskiej bazy, między innymi, czy szczególnie w przypadku cen energii elektrycznej. Jeśli zakładamy, że od 2020 roku przynajmniej w pewnym stopniu ceny energii elektrycznej dla gospodarstw domowych zostaną odmrożone, to inflacja CPI na początku przyszłego roku może przekroczyć nawet poziom 4%.
A zostaną uwolnione? Coś wiadomo na ten temat? Ciągle spekulujemy.
Trudno powiedzieć. Jeśli byśmy przyjęli, że pozostaną na dłużej zamrożone i nawet w niewielkim stopniu nie nastąpi wzrost taryf na energię elektryczną dla gospodarstw domowych, to inflacja będzie nieco niższa, ale nadal będzie to bardzo podwyższony poziom w okolicy górnego ograniczenia dla dopuszczalnych odchyleń od celu inflacyjnego.
Mhm.
To górne ograniczenie, przypomnę, to jest 3,5%, cel punktowy to 2,5%. Natomiast cały czas, i to jest kluczowe dla implikacji tej inflacji, dla polityki pieniężnej, cały czas jest to wzrost inflacji, który najprawdopodobniej będzie przejściowy. Tak?
generowany przez szoki podażowe na rynku żywności, susza w Europie, ASF w Chinach, bardzo poważne implikacje dla cen żywności w Polsce, stąd wzrost cen żywności o blisko 7%, być może jeszcze większy w kolejnych miesiącach. No i do tego ten efekt statystyczny w przypadku cen energii. Inflacja bazowa oczywiście również rośnie, ale przekroczenie celu będzie najprawdopodobniej przejściowe i spowodowane jednak w dużej mierze czynnikami egzogenicznymi. Stąd moim zdaniem nie zmieniają się perspektywy dla polityki pieniężnej, czyli najbardziej prawdopodobny scenariusz to stopy procentowe NBP bez zmian co najmniej do końca 2020 roku.
2020 roku. Kilka dni temu na łamach miesięcznika Bank prezes Glapiński napisał, że w pewnych okolicznościach, gdyby spowolnienie w strefie euro się przedłużało, to polska gospodarka to odczuje i wtedy być może będzie trzeba stopy procentowe obniżać. Czy to jest tak, że ta inflacja, która teraz jest podwyższona, nawet jeśli nie doprowadzi do podwyżki stóp procentowych, to przynajmniej zapobiegnie temu scenariuszowi obniżki?
No, wydaje mi się, że w obecnej sytuacji przy scenariuszu zgodnym z projekcją, z centralną projekcją Narodowego Banku Polskiego, myślenie o obniżkach stóp procentowych, a w szczególności faktyczne ich obniżanie, no, byłoby absurdalne. Natomiast prezes Glapiński mówi chyba, jeśli dobrze zrozumiałem, o horyzoncie po 2020 roku, czy ewentualnie od drugiej połowy 2020 roku i mówi warunkowo, mówi o scenariuszu gorszym niż w centralnej projekcji NBP, gdyby doszło do trwalszego, głębszego spowolnienia gospodarczego na świecie, które przełożyłoby się bardziej niż sobie teraz wyobrażamy na polską gospodarkę.
On chyba powiedział o 2021, tak.
No i w takich warunkach, przy takim założeniu hipotetycznym, jestem w stanie sobie wyobrazić, że można by myśleć, tak jak prezes Glapiński mówi, myśleć o obniżce stóp procentowych, ale cały czas moim zdaniem warto też myśleć, pamiętać o tym, że w naszych obecnych polskich uwarunkowaniach dalsze obniżanie stóp procentowych byłoby według mnie bardzo mało efektywne.
Do tego wrócimy. Wspomniałeś o tym, że warunkiem do myślenia o obniżce byłby gorszy scenariusz niż w projekcji, ale już teraz wydaje się, że ta projekcja z lipca była nadmiernie optymistyczna. Ona na przykład zakłada wzrost PKB w 2020 roku o 4%. Jak bardzo musiałoby to odchylenie od tej projekcji, jak silne musiałoby być to odchylenie od tej projekcji i czy na ile w świetle obecnych danych wiadomo, że ona jest zbyt optymistyczna? To znaczy, krótko mówiąc, jakie jest prawdopodobieństwo, że ten scenariusz, o którym prezes Glapiński mówi, się zmaterializuje?
No, faktycznie w świetle naszych prognoz w PKO Banku Polskim Te przewidywania, to projekcja wzrostu PKB według NBP na przyszły rok to jest chyba trochę nadmiernie optymistyczny scenariusz i prezes Glapiński pośrednio to przyznaje w tych ostatnich wypowiedziach, mówiąc, że hamowanie za naszą zachodnią granicą, hamowanie niemieckiej gospodarki jest ostrzejsze, wyraźniejsze niż mu się dotychczas wydawało i pewnie w kolejnej projekcji NBP to zostanie uwzględnione, jeśli będzie się potwierdzać, że niemiecka i cała europejska gospodarka wyraźnie hamuje.
Tak.
Nasza prognoza wzrostu gospodarczego w Polsce w przyszłym roku to 3,7%, ale moim zdaniem to absolutnie nie wystarcza do tego, żeby myśleć na poważnie o obniżkach stóp procentowych w Polsce, szczególnie przy podwyższonej inflacji, bo wzrost na poziomie 3,5, 3,7% to jest wzrost zgodny z potencjalnym tempem wzrostu takim normalnym, nie generującym żadnych napięć w gospodarce, szczególnie dezinflacyjnych, deflacyjnych.
To raczej mówi się o 3%. Tak.
Czy z pewnością nie jest to tempo wzrostu, które mogłoby pogorszyć sytuację na rynku pracy, więc nie byłoby potrzeby obniżania stóp procentowych. Myślę, że dopiero wzrost gospodarczy poniżej 3%, nawet wyraźnie poniżej 3%, ze spadającą inflacją, to byłyby warunki, w których w Radzie Polityki Pieniężnej na poważnie zaczęłyby się dyskusje o obniżeniu stóp procentowych, ale pamiętajmy, że w 2016 roku przy wzroście PKB poniżej 3% i przy bardzo pesymistycznych prognozach dużej części ekonomistów rynkowych, przy deflacji przedłużającej się niemal do końca roku, obecna RPP stóp procentowych nie obniżyła i argumentem wówczas utrzymywanym w mocy do teraz, przynajmniej w jakiejś mierze, są obawy o stabilność dużej części systemu finansowego w Polsce.
Mhm. 2,8, 2,7, tak. Tak, ale w lutym prezes Glapiński na konferencji w Krajowej Izbie Gospodarczej powiedział, że NBP dysponuje nowymi analizami, w świetle których w Polsce istnieje przestrzeń do obniżania stóp procentowych, co jak rozumiem oznaczało, że już te banki spółdzielcze nie są narażone znaczy nie są tym słabym ogniwem, które mogą tego nie przytrzymać i te obawy o odpływ depozytów też w jakiś sposób osłabły. Znaczy...
Być może obniżki stóp procentowych nie byłyby zagrożeniem dla stabilności sektora, tak? Nie spowodowałyby jego destabilizacji, ale według mnie nadal otoczenie, nazwijmy to regulacyjno-podatkowe sektora bankowego jest takie, że obniżki stóp procentowych byłyby nieefektywne w sensie wpływu na kanał kredytowy, nie pozwoliłyby na wygenerowanie większej akcji kredytowej, większego wzrostu kredytów dla sektora prywatnego, dla gospodarstw domowych, a w szczególności dla przedsiębiorstw, a jednocześnie no, nie wygenerowałyby innych pozytywnych efektów, albo gdyby wygenerowały inne efekty w postaci osłabienia złotego, to niekoniecznie byłoby to korzystne dla polskiej gospodarki.
Mhm. Mhm.
Pamiętajmy, że cały czas w naszym systemie finansowym mamy spory portfel kredytów walutowych i nadmierne osłabienie złotego niekoniecznie jest dla naszej gospodarki korzystne.
Mhm.
Mamy według mnie przy osłabieniu złotego do czynienia z takim nieliniowym efektem, to znaczy osłabienie złotego do pewnego momentu jest korzystne, bo przeważa pozytywny efekt w postaci zwiększenia konkurencyjności naszych eksporterów.
Tak.
Natomiast od pewnego poziomu notowań złotego do euro, do franka uruchamiają się te takie toksyczne elementy deprecjacji naszej waluty.
Czy ja dobrze rozumiem, że w takim układzie, w warunkach spowolnienia na przykład dobrym pomysłem stymulacyjnym, dobrym bodźcem byłoby na przykład zniesienie podatku od aktywów bankowych?
No pewnie zniesienie podatku to byłby zbyt daleko idący krok też z punktu widzenia politycznego, ale jakaś modyfikacja tego podatku, tak jak miało miejsce na Węgrzech, albo tak jak część członków RPP sugeruje, pewna modyfikacja wymogów kapitałowych dla banków.
Mhm.
Tego typu mieszanka działań myślę, że byłaby dużo bardziej efektywna w zwiększaniu akcji kredytowej i stymulowaniu gospodarki niż obniżki stóp procentowych, albo tego typu działania, to złagodzenie wymogów kapitałowych lub zmiana formuły podatku bankowego mogłaby sprawić, że obniżki stóp procentowych byłyby bardziej efektywne w stymulowaniu gospodarki.
Mhm. Chciałem jeszcze zapytać o wpływ inflacji na gospodarkę, bo jakby rozmawialiśmy o tym, że spowolnienie ono może być pokłosiem tego, co się dzieje w strefie euro, ale czy nie będzie czasem tak, że ta inflacja, która, jak wspomniałeś, ma właśnie takie podażowe źródła, że ona zahamuje w jakiś sposób wzrost konsumpcji i ona stanie się źródłem spowolnienia gospodarczego?
No, to jest taka klasyczna, negatywna niespodzianka inflacyjna, bo też te poziomy inflacji nie były oczekiwane nawet przez profesjonalnych ekonomistów jeszcze niedawno.
Mhm.
I myślę, że w procesie tworzenia wynagrodzeń czy ustalania wynagrodzeń nie było to w pełni brane pod uwagę, więc realna dynamika dochodów może na skutek tego wzrostu inflacji trochę ucierpieć i to będzie hamować wzrost konsumpcji. No i w tym sensie można nawet powiedzieć, że ten wzrost inflacji jest no, argumentem za zaostrzaniem polityki pieniężnej. Natomiast biorąc pod uwagę, że za rozluźnieniem, przepraszam, polityki pieniężnej, ale biorąc pod uwagę, że ta górka inflacyjna, tak jak powiedzieliśmy, jest najprawdopodobniej przejściowa, to myślę, że najbardziej prawdopodobny scenariusz to brak reakcji naszych władz monetarnych.
Za rozluźnianiem polityki pieniężnej. Mhm. No dobrze, wspomniałeś, że tym scenariuszem, który mógłby popchnąć Radę do łagodzenia polityki pieniężnej, byłoby spowolnienie wzrostu poniżej 3%. Na ile groźne jest, znaczy jakie jest ryzyko, że taki scenariusz może się zmaterializować i ewentualnie kiedy? Mogłoby się tak silne spowolnienie, czy jest realne i kiedy mogłoby nastąpić?
Spowolnienie? No główne zagrożenie, czy najważniejszy czynnik, który mógłby to spowodować, to poważne, jeszcze poważniejsze niż teraz się oczekuje, pogorszenie globalnej koniunktury. Gdybyśmy na przykład na skutek eskalacji sporów handlowych na świecie zobaczyli recesję w niemieckiej gospodarce, gdyby na to nałożył się bezumowny Brexit pod koniec tego roku, co wywołałoby zapewne głęboką recesję Wielkiej Brytanii, czyli też jednego z naszych głównych partnerów handlowych, plus pogłębiłoby to problemy niemieckiej gospodarki, to myślę, że wówczas moglibyśmy się spodziewać, że polska gospodarka wyhamuje w kolejnych latach poniżej 3% i wtedy ta dyskusja o obniżkach stóp procentowych pewnie by się na poważnie pojawiła.
Mhm. Czy to, że my się obawiamy takiego scenariusza, jest trochę zdumiewające w świetle tych ostatnich danych, które cały czas pokazują niesamowitą odporność polskiej gospodarki. Czy ja rozumiem, że ta odporność nie jest nieograniczona i że w pewnym momencie jednak to spowolnienie w strefie euro byłoby dla nas odczuwalne?
No, z pewnością ta odporność nie jest nieograniczona. Jesteśmy faktycznie bardzo, jak dotychczas, odporni na pogorszenie globalnej koniunktury. Zresztą podobnie, może w trochę mniejszej skali, inne gospodarki w naszym regionie. Natomiast trudno oczekiwać, żeby niemiecka gospodarka była na przykład przez 2 lata w recesji, a my mielibyśmy tego nie odczuć.
Mhm.
Zresztą widać to jednak coraz bardziej w różnych wskaźnikach koniunktury, w jakiejś mierze może nawet już w twardych danych o produkcji. I moim zdaniem, jeżeli problemy niemieckiej gospodarki będą się przedłużać, jeśli potrwają kolejny rok, bo to już jest rok, kiedy niemiecka gospodarka balansuje na granicy recesji, jeśli to będzie trwało dużo dłużej, jeśli również inne ważne rynki eksportowe Polski będą odczuwały problemy gospodarcze, no to scenariusz dla naszej gospodarki będzie gorszy niż chociażby w projekcji Narodowego Banku Polskiego.
Mhm. Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był Piotr Bujak, główny ekonomista banku PKO BP, a na kolejne wydanie programu Prosto z parkietu zapraszam jutro o godzinie 12.